Witam serdecznie. Kolejna nasza wyprawa to miejscowość niedaleko Wejherowa. Nadole. Dzisiaj będziemy zwiedzać elektrownię. Na początek elektrownia wodna, szczytowo-pompowa. Ale o tym miejscu i o tej budowie więcej opowie nam pan Leszek Żywicki.
Tak, tu prace rozpoczęły się już w końcu lat sześćdziesiątych, prace ziemne, bo znajdujemy się na terenie byłej wioski, która została usunięta i na jej miejscu powstał ten sztuczny zbiornik. Takie prace właściwe zaczęły się w latach siedemdziesiątych, czyli ten obiekt, w którym się znajdujemy, jest tworem sztucznym, całkowicie wybudowanym, jednym z większych obiektów właśnie tego typu w Europie. Sama elektrownia zresztą jest jedna z największych w Europie, jeżeli chodzi o, o moc i wielkość tutaj tej inwestycji. No ten zbiornik ma sto trzydzieści hektarów. Tu pojemność samej wody jest to w milionach, to jest piętnaście przecinek sześć miliona metrów sześciennych wody, tej wody energetycznej. Bo sama elektrownia jest elektrownią typu interwencyjnego, regulacyjnego. Daje moc na zasadzie jest potrzeba, przycisk, sto pięćdziesiąt sekund i ona pracuje. Nie? I może dać w sumie siedemset szesnaście megawat. I ta energia jest potrzebna w dzień. Oprócz tego ta elektrownia jeszcze reguluje tak zwaną moc bierną. To jest takie zjawisko niepożądane, które w sieciach energetycznych w ogóle wszędzie powstaje i trzeba to zjawisko niwelować. I ta, takim tym zadaniem się też zajmuje nasza elektrownia.
Widzimy tutaj e, dużą suwnicę. Jakie jest jej zadanie?
Zadanie tej suwnicy polega na wkładaniu zastawek, które odcinają wodę od rurociągów, bo rurociągi trzeba też odwodnić.
Częściej niż przegląd tutaj samego zbiornika. I żeby odwodnić, to się wkłada zastawki. Oprócz tego się jeszcze tam wcześniej widać zasuwa zrzutowa, awaryjna. W razie nieszczelności jakiejś awarii w parę sekund zrzuca się potężną sto dwudziestotrzytonową zasuwę zrzutową i ona odcina wodę.
To prawda, że do jednej z tych rur wchodzi nawet traktor?
Autobus.
Autobus nawet wchodzi.
Autobus swobodnie. No siedem metrów, proszę sobie wyobrazić średnicy. Przepływ w takim rurociągu jest taki jak w Wiśle na wysokości Płocka. sto osiemdziesiąt metrów sześciennych na sekundę.
Została zalana miejscowość Kolkowo.
Ona została usunięta, zlikwidowana.
Usunięta, zlikwidowana, tak? I, ale ciekawostką jest to, że niby do końca lat dziewięćdziesiątych ostał się jeden domek i cały czas ta miejscowość na mapie była jako jedn, jedno, jeden domek, jako miejscowość Kolkowo. Jest to prawda? To jest to prawda, tak?
Chyba pod Gniewino to podlegało. Ja co prawda znałem tego człowieka, który tu mieszkał i to osobiście go znałem bardzo dobrze, bo taki weteran, można powiedzieć, pracy tutaj na tym terenie, nie tylko przy budowach elektrowni tam mieszkał.
Słyszałem.
Yy, to nie wiem tak naprawdę jaki miał adres, ale pewnie Gniewino.
Jeszcze mamy pytanie odnośnie tego, tego budynku, tam, tej elektrowni właściwej. On podobno jest jeszcze w głąb ziemi czterdzieści metrów głęboki. Czy to jest tak fa- faktycznie?
Tak.
I tam można zejść normalnie?
Yy, no gdyby odwodnić tą komorę, to tak. A normalnie schodzimy na dwadzieścia sześć i pół.
A, odwodnić. Znaczy. Nieźle, to tak z wierzchu nie wygląda.
dwadzieścia sześć i pół. Też, też tego dokonuję właśnie, tych kontroli całego obiektu.
No i jesteśmy w tej chwili na wieży widokowej. Jak się ta wieża nazywa, przypomnij, Darku?
W Kaszubskim Oku.
Kaszubskie Oko, Kaszubskie Oko, z której podziwiamy widok na całe Kaszuby.
Oko.
I ciekawe historie jeszcze, o których Państwo może nie wiecie, a my tutaj dowiadujemy się na przykład na terenie, gdzie w tej chwili jest to sztuczne jezioro. Zakopane są na przykład e, podobno ciężarówki, które zostały w latach osiemdziesiątych po budowie tego, e, łaziki, czyli takie jeepy radzieckie typu gaz. Jeszcze wiele innych ciekawych rzeczy, które są zakopane. No, czy U F O tutaj się pojawiło? E, tego dokładnie nie wiemy, ale mieszkańcy mówią, że, że legendy są takie, że U F O także się pojawiło. Proszę Państwa, widzimy jezioro e, za nami z tyłu w oddali, e, jezioro Żarnowieckie.
Kogut oprócz Harley'a także podróżuje na Hondzie Varadero. Co więcej o tej Hondzie?
No, jeżeli opowiadamy dzisiaj o motocyklach ze stajni Honda, to dzisiaj mamy X L tysiąc Varadero. Jest to motocykl w zasadzie ulubiony przez e, bikerów z wielu powodów. Głównie dlatego, że e, niesamowicie wygodny, wygodna pozycja podczas jazdy. Ma również inne zalety e, tego typu, że bardzo dobrze się prowadzi, bardzo fajnie wchodzi w zakręty, równie dobrze z nich wychodzi. Skuteczny system hamowania, system Duo, system A B S czyni go bezpiecznym. Dalej, dobre osiągi, dziewięćdziesiąt osiem koni mocy, długie, długie przeloty między tankowaniami, zbiornik wystarcza na około pięćset kilometrów, co w porównaniu do innych motocykli to jest dobry wynik.
Bardzo dobry, powiedziałbym nawet.
Jest to wersja travel, wersja turystyczna, bogato wyposażona, jeżeli chodzi o system kufrów. Mamy tutaj podgrzewane manetki.
Mnie interesują zalety tego motocykla turystyczne, czyli przede wszystkim mówiłeś o komforcie. Komfort jest bardzo dobry i
Komfort, komfort związany z pozycją za kierownicą.
jak tutaj wygląda amortyzator? To jest pojedynczy, tak?
Jest, jest możliwość regulacji w zależności od obciążenia, czy to jest pełne obciążenie, dwie osoby plus bagaż, czy jedzie sam motocyklista turystycznie.
Można regulować.
Jest czytelny, wyraźny, nie ma nic za dużo, ani nic za mało, w sam raz.
Moi drodzy, przed chwilą siedzieliśmy na motocyklach, a w tej chwili siedzimy na wozie gnojnym. <laughs> Nie, wóz może nie tyle gnojny, ale wóz zabytkowy. Przeczytam tyle. Yy, Góra Pomorska.
Jesteśmy w Zagrodzie Gburskiej w Nadolu i przypadkowo znalazł się tutaj pan Roman Dżeżdżon, który nam opowie jeszcze więcej niż Darek o tym ciekawym miejscu. Panie Romanie, gdzie stoimy teraz? Po, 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 proszę to powiedzieć. Cóż to jest teraz?
Wyobra- Wyobraźmy sobie, że stoimy na kupie gnoju. <laughs> Bo tutaj był gnojownik, tutaj się zrzucało obornik z obory i stajni. I to też świadczyło o zamożności gospodarza. Im więcej tego obornika tutaj było, tym lepiej dla gospodarza, bo to świadczyło o tym, że on ma dużo hektarów i dużo zwierząt. No i dziewczyny, które chodziły sobie po wsi, patrzyły na, na gnój. Im więcej, tym lepiej. I one wtedy oczkowały do tych młodych gospodarzy tutaj i chętniej chodziły z nimi na wreje, czyli na randki, na zaloty. Kartuzy Kościerzyna mają swoje wdzydze i, i oni tutaj tak przez przypadek zazwyczaj trafiają i to zauważyłem, że w sobotę i w niedzielę przyjeżdżają i mówią: Jenku, jo, tu tyś skansen! <laughs> No i wchodzą i oglądają i porównują nasz skansen z wdzydzkim. Wdzydzki jest co prawda większy, ale nasz jest piękniejszy.
Charakterystyczna rzecz. To jest e, zagroda dziewiętnastowieczna. E, czym jest kryty ten dach?
Dachy w naszym skansenie są kryte trzciną. Po kaszubsku byśmy na to powiedzieli secena albo rir. To jest bardzo dobry materiał do krycia dachów, bo jest nieprzemakalny, ale za to jest w domu zawsze świeży left.
Czyli przepuszcza od zewnątrz, natomiast wody...
Tak jest. Tak jest.
E,
Trwałość takiego dachu no to jest około siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. Dachówka to szybciej się zmarnuje.
tak. A czy to trzeba konserwować e, jakimkolwiek płynem w dzisiejszych czasach?
Nie trzeba tego, nie trzeba tego konserwować ani myć płynem.
Czy...
<laughs> Wręcz przeciwnie, im więcej mchu na tym porośnie, tym lepiej dla dachu i dla domu.
To jest obora.
To jest obora i stajnia.
Za nami z tyłu mamy jeszcze chatę, tak? Z dziewiętnastego wieku.
Tak jest.
Co ciekawego w, w tej chacie? To była chata e, dwurodzinna, trzyrodzinna, e, czy jednorodzinna, jak to nazwać?
<laughs> E, to jest cheć, czyli tak jest, rodziny Ruców.
To jest checz.
Ostatnimi właścicielami była rodzina Ruców. Oni jeszcze tutaj y, mieszkają w Nadolu, ich potomkowie. Ona jest z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku i była to chata wielopokoleniowa, że tak powiem. Po jednej stronie mieszkali starkłowie, czyli dziadkowie, a po drugiej młodzi z dzieciakami. W każdym kątku po dziecątku, a za picka jeść troje ich belo, czyli to były rodziny wielodzietne. Od takiego do takiego drużyna koszykówki co najmniej. Co rok to prorok. No a dziadkowie się opiekowali tymi wnukami, przekazywali wszystko, co dzieciaki powinny wiedzieć o zwyczajach, o pracy na roli, o zwierzętach. I tym się zajmowali dziadkowie. Tutaj przed stodołą stoi rozwark, czyli kierat. On służył do napędzania maszyn rolniczych, na przykład do młockarni. Kiedy się młóciło, to wtedy można było. Tak jest, no oczywiście trzeba było zaprzęc tam woła, konia albo kobietę <laughs> do tego i napędzało, te, napędzało to urządzenie maszyny rolnicze w stodole.
A, to jest richtig.
A jeszcze dodam, że to jest zagroda atomowa, bo dzięki temu, że budowano elektrownię atomową w Kartuszynie, ten skansen tutaj powstał w latach osiemdziesiątych. Także atomowa zagroda i doda- dodatkowo gburska, ale nie gburowie tutaj mieszkają, tylko porządni ludzie.
Jednocześnie. No. Moi drodzy, nie mamy elektrowni atomowej, może będzie w przyszłości, ale mamy atomową zagrodę i za moment, już Państwo tego nie zobaczycie, ale tutaj zagra zespół, który nazywa się Atomowa Kupa Siana. Dobra, dziękuję. <laughs>